Jest to obieg zamknięty, czyli powietrze, którym oddychasz, płynie tędy, tak?
Mhm. Mhm.
Następnie przez pętlę przechodzi do skrabera.
Mhm.
Tam twój wydech jest oczyszczany z dwutlenku węgla.
Mhm.
E, czujniki tlenowe badają, e, jaki jest, e, jaka jest frakcja tlenu.
Mhm.
Jeśli tlenu brakuje dla danej głębokości to i zadanej frakcji, to z prawej butli przez solenoid dostrzeliwany, e, do-, dostrzeliwana jest dawka e, tlenu, tak?
Mhm.
E, więc skraber jest odpowiedzialny za to, żeby oczyszczać dwutlenek węgla.
Mhm.
E, tu jest dodawany tlen.
Mhm.
W tej butli masz tak zwany diluent, czyli w tym wypadku twoim to jest powietrze sprężone, tak?
Mhm.
Diluent to jest inaczej rozcieńczalnik, tak?
Mhm.
I on jest uzupełnie-, odpowiedzialny za uzupełnienie pętli, tak?
Mhm.
Ok? E, teraz tak, w odróżnieniu do, mm, ty będziesz pływał w trybie całkowicie automatycznym, czyli tych mawów, tak?
Mhm.
W ogóle nie dotykasz, tak? Kompletnie nie dotykasz. One służą temu, jeśli ktoś by chciał lub miał e, konieczność posługiwać się ręcznie w razie awarii elektroniki, tak?
Mhm.
I możesz ręcznie ste-, sterować ilością tlenu lub diluentu i rozcieńczać, jeśli chcesz obniżyć frakcję tlenu, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
E, więc ty nie dotykasz tych dwóch czujników. To są manometry, które pokazują two-, twoją ilość tlenu i twoją ilość diluentu, tak? Ja będę ci to wszystko kontrolował. Tu dodatkowo masz wyświetlacz H U D, który będzie pokazywał ci, e, frakcję tlenu na diodach, tak?
Mhm. Mhm.
Ja i tak będę obserwował twój handset, na którym będę miał te wszystkie parametry, więc ciebie to również na etapie intro nie interesuje.
Mhm. Mhm.
W odróżnieniu do obiegu otwartego będziesz nurkował w suchym skafandrze, więc będziesz miał trzy, e, trzy kontrole pływalności.
Mhm.
Jedną będzie suchy skafander i głównie nią się będziemy posługiwać.
Mhm.
Masz worek jak w standardowym e, zestawie butlowym, tak, który napeł-, na-, napełniasz inflatorem lub wypuszczasz powietrze.
Mhm.
No i masz przeciwpłuca. Tu różnica polega na tym, że jeśli, e, wydychasz powietrze, to nie wydychasz go na zewnątrz, tylko zostaje cały czas w pętli.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli to, czy zrobisz wdech, czy wydech, nie ma wpływu na twoją pływalność.
Mhm.
Cały czas jesteś w jednej pozycji, tak?
Mhm. Mhm.
Więc musisz o tym pamiętać i to jest pierwsza rzecz, która, e, na pewno, e, będzie sprawiała ci trudność, ponieważ, e, przyzwyczajony jesteś na pewno do tego, że żeby nie opaść zbyt wcześnie na dno, wziąć powietrze lub żeby uniknąć wyrzucenia do góry, wypuszczasz powietrze.
Mhm. Mhm. No.
Tutaj się tego nie da zrobić, tak?
Mhm.
Kolejna rzecz to D S V-ka, tak?
Mhm.
Czyli ustnik i to po części zastępuje Ci automat, tak? Więc e, ona może być w dry-, dwóch trybach, zamkniętym lub otwartym. Jeśli pętla jest otwarta, to możesz oddychać. Jeśli jest, jeśli wychodzisz na zewnątrz wody i wyjmujesz ustnik z ust, musisz pamiętać, żeby automatycznie ją zamknąć. Kiedy wracasz na pętlę, to powinieneś powietrze, które masz w płucach, jednocześnie otwierając ją, wdmuchnąć, żeby pozbyć się z wody, tak jakbyś oczy-, e, oczyszczał automat wydechem. Dokładnie ta sama zasada, ale musisz to zsynchronizować z ruchem otwarcia pętli, tak?
No,
E, postaraj się utrzymywać minimalną pętlę, e, w obiegu. Co to znaczy? To znaczy, że masz mieć na tyle powietrza, że kiedy robisz wdech, usłyszysz lekki dostrzał, e, tutaj, e, z A D V-ki, tak? A D V-ka to jest taki automat, który jeśli poczuje, że zbyt małe ciśnienie z pętli, otworzy się na żądanie, tak jak automat oddechowy, tak? I uzupełni Ci pętlę do minimalnego, e, poziomu, tak? No i teraz oczywiście, jeśli będziemy schodzić głębiej, to będziesz musiał dociągnąć trochę, tak?
Mhm.
Żeby uzupełniło pętlę. Jeśli będziemy się wynurzać, to musisz pamiętać, żeby nadmiar z tej pętli wydychać poprzez nos, tak?
No. No.
Czyli będziesz czuł, że Ci rośnie, rośnie ciśnienie pętli, tak?
No.
Poczujesz to na przeciw płucach albo nawet w ustach, więc zrobisz wdech i wydmuchasz nosem, tak?
No. No.
Ja Ci będę pokazywał ten znak, że wydmuchuj nosem, tak?
Mhm. E, ile to waży?
E, to urządzenie w tej konfiguracji, tak jak stoi, gotowe dla Ciebie.
Mhm.
E, jeszcze nie wiemy, czy będziemy dodawać dla Ciebie balastu, czy nie, więc waży dwadzieścia dwa kilo, tak?
Mhm. Mhm.
Mm, więc niezbyt dużo chyba. Mniej więcej tyle, co, e, single butla, tak?
Mhm. Mhm.
piętnastolitrowa butla waży około osiemnaście i pół kilo, e, więc plus jacket, automat, myślę, że jest to porównywalne.
Mhm.
Mhm.
Jak długo można spędzić pod wodą?
E, na tym skraberze do czterech godzin, tak? E, my ustawiliśmy sobie w handsecie, który będzie nam zliczał nasze nurkowanie, trzy i pół godziny, e, żeby mieć tą rezerwę bezpieczeństwa dodatkową.
Począć takie nurkowanie.
E, na Prismie, ze względu na to, że to jest pełen C C R, począć posiadanie już doświadczenie w tym, czyli być ze specjalistą, dlatego że tu uprawnienia lub T E C czterdzieści, czterdzieści metrów, dodatkowo musimy być nitroksowym, tak? No i staż dziesięć godzin na obiegu otwartym e, powinien wystarczyć, żeby opanować tą maszynę.
Teraz tak. Wkładasz do środka. Tak. Odwrotnie. Patrz, jest napisane. This and up. Ok. Teraz tak, Jana. Musisz sprawdzić, czy działa ten sprężynka. Działa sprężynka. Tu jest najważniejsza rzecz. Czerwona gumka. Po pierwsze, musisz sprawdzić, czy ona jest, najlepiej ręką dotknąć, tak? Jeśli nie będzie tej czerwonej gumki, to znowu powietrze zamiast iść tu i przechodzić przez wapno, będzie sobie szło tu i wracało do ciebie. Jeśli nie ma tej czerwonej gumki, to praktycznie parę wdechów i nara.
Spanko.
No i spanko. Jak nie masz checklisty, Janek, to tak, odpalasz, odpalasz yy, naszą aplikację Good Dive, tak?
No. Mhm.
Ok. Teraz się zamotałem. Aplikację Good Dive. O, wchodzisz o nas i narzędzia i masz lista kontrolna P dwa przed nurkowaniem.
Mhm.
I to masz wszystko dokładnie, co w jakiej kolejności powinieneś sprawdzić, yy, nim yy, rozpoczniesz rozgrzewanie pętli i nurkowanie.
Mhm.
Ok?
Mhm. Dobra.
Dobra, to proszę.
Mm.